Jeszcze kurwa! Wyłącz to!
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Dobra już. Halo? Ja nazywam się mister Mańka dziesięć. Yy, nagrywam dla was ten film. Farminga chyba osiemnasty. Bo na V D V D W to nie piszę, bo ja się nie znam na tym. Stachu mi kiedyś pokazał i teraz od umiem.
Mhm.
No. I gram z takim Gamer trzydzieści cztery. O, tak jak mój numer domu. No, przedstaw się.
Dzień dobry.
No hej. Stachu cię pozdrawia.
Tak, dobrze, ja tego, ja jego też pozdrawiam.
I dzisiaj gramy na farmingu piętnaście, który Gringus Kukerlingus kupił sobie Bitona od Stacha i będzie dzisiaj mucił.
Y, y, znaczy tak.
A co dzisiaj będziesz mucił?
Y, a dzisiaj będę mucił chyba pszenicę i mamy nowe nabytki. Mamy tutaj, proszę Państwa, no.
Bizuna. No ja, Bizuna Stacha, który jest ze Stawcą.
Nie. Właśnie tego pomarańczowego bizona, co mnie, zaraz wam pokażę.
A, no wiem, tego co ja kupiłem mu sprzęgło.
Y, no, tego bizona, co miałem ja, sprzedałem Staśkowi. Y, I on był pijany, to go z babką oszukaliśmy i wzięliśmy więcej pieniędzy niż chciałem. I, mia- i miałem też dotację, to...
No jo. Bo na piwko mu dałam jeszcze i jakoś się udało.
No i kupiłem sobie za to New Hollanda T C cztery. Chwila, zaraz, zaraz zobaczę, jaką tam jest.
No, na bogato.
O Jezus Maria.
U mnie to nawet sześćdziesiątki dobrej nie ma.
No, kto ja?
No nie, ja.
A, T C cztery kropka dziewięćdziesiąt to jest taki New Holland.
O, Berna, wziął.
Dobry. O, o dobra. Tu mamy od niego header i mamy jeszcze Fendta trzysta dwanaście y, oraz, oraz rozrzutnik Warfamy. Czy jak tu dobrze mówię?
Um.
No i powracamy z aktywnością, z panią y, Mańką. No.
Yy. Siemanko, yy, jak coś to jest mister Mike dziesięć yy, i chcę powiedzieć tyle, że jak ktoś będzie mnie chciał spotkać, to będę na Bednarach yy, i to jest piątek, yy, no i znowu się zmieniam w babkę. Siema.
<laughs> Babka.
Halo?
Halo?
Stachu tam się mówił?
Tak? No właśnie, już taki jakiś zmienny głos miał.
<laughs> Dobra, zaczynam. Zaczynamy.
Dobra, właśnie ja już wyjechałem tym swoim nowym New Hollandem z mojej stodoły i jadę już mucić.
Tylko mi go nie dawaj, bo ja znowu sprzęgło w pole.
Ty, jak coś, ja jadę tutaj koło Staśka, koło was będę mucił, więc wiesz, uważaj, żeby tam nie podleciał tu pijany jakiś.
Na bogato.
O Jezu, ja...
Tylko tam Stachu już nie stoi, bo on spalił na, na tym, no, wytrzeźwieniowym.
Ja, ja, ja tu się chyba... No. Ja tu się chyba nie zmiszczę tym New Hollandem tutaj, więc nie wiem. <gasps> Fucking shit is majonez. No to ta babka zaraz przyjedzie tam y, na bednary.
No jo.
Na bednary.
Tylko nie, nie winki włączyć.
Uuu, nie no dobra, tu nie będę jednak mucić, bo... Chyba, że...
To co?
A ty, a Stasiek mówił, że ten, że jak kupi ode mnie bizona, będzie mucił. Już kupił ode mnie ty, już któryś raz i kiedy on to... A nie, dzisiaj jednak rzepak sobie pokoszę i... O. Będzie dobrze. Rzepak sobie pokoszę i...
Będzie tempa.
Tu, tu, tu.
A że ten Stachu Kalwary nie stoi?
A, a nie, właśnie...
To nie szpitala uciekł.
Ty, nawet go nie widzę, jedynie... Ej, a ty jaki miałaś ten rower zgubiony?
No jo, ja już znalazłem ten rower.
Co? A nie wiem, bo jakaś tu różowa damka znowu stoi.
W rowie sobie leżał.
Ta?
No jo.
No, to dobrze. I gdzie był?
No w rowie.
Może Rysiek się napił?
A może?
No, no to jak widzicie, tutaj kurde New Holland y, nowy, więc y, dźwięków też nie ma, bo ostatnio tak zrąbałem se film, że po prostu już ostatnio dźwięków nie nagrywam. Jedynie tylko będzie nasz dźwięk. No. I, i, i wbijać tam do opisu, piszę tam myry kropka maniek, nie no normalnie, mister Maniek dziesięć. Tam będzie link w opisie. Dobić mu tam parę subów, ile on tam chce. Ile ona chce.
Milion.
Bo ostatnio też u niego aktywności nie było, bo D V D się popsuło.
No spaliło się, jak Stachu tam zapłuchał mnie po świcie.
A no jo.
No co tam robisz na odcineczku?
A koszę sobie rzepak.
Gleba.
Koszę sobie rzepak, po, proszę pani.
Zaraz ci się kąt pali.
No, dziwne, nie?
No. Takie odgłosy.
No. Mhm. Ty wiesz co? Bo będzie jeden problem.
No jo.
Bo ten... Yy, yy, nie, bo mam te trzy pola kukurydzy i będę na sieczkę kosił.
Bo Stachu urwał sprzęgło.
Tyle, że nie mam do pomocy do nikogo, to weź przyjedź.
O, jo, zaraz podjadę.
Za, za jakiś kurde miesiąc, to wiesz, jak skoszę wszystko.
Jo. Jak rowerowi koło kupię.
Hmm. <laughs> Przecież masz blisko. Dwa kroki.
Nie, bo tam też, ale takie drogie, że ja bym wypłatę całą musiał oddać.
Mhm. Dwa kilometry? Ty, a właśnie.
Oj.
Rysiu.
No jo.
Rysiek wróć.
O, dzień dobry. Kurczę,
O Boże, jak ja żem zawalił sieczkarnią. Nowy New Holland już zawaliłem sieczkarnią, już koniec.
O, a to twoja sieczkarnia czy Stacha?
A to, to, to moja. Właśnie ty. A ma, znasz jakiego...
I to ja już popsułeś dziecko.
A, zna, a znasz tego, tego? Jakiegoś gościa, co ma sieczkarnię do kukurydzy?
O. Nie, poza mną.
Bo moja się spaliła.
O Jezu, kiedy?
No, w tamtym roku.
Eee, to słabo.
Bo wiesz, Adu...
Ja bym przyszedł jeszcze, ja bym jeszcze z benzyną przyszedł.
Bo wiesz, Adum ten bezpieczniki spalił.
Była prawda, bo jak wtedy przywalił ten słup, to...
Wiesz, tam ten... Urwało się jakieś te... Od tej rury zawadził i ten, ten... Linię energetyczną, no wiesz o co chodzi. Wiesz, przypaliły ten... Coś tam i... I, i było tylko badums, ja wychodzę z domu, a tam się pali wszystko. Teraz na złomie stoi. Możesz sobie pojechać rowerem, to wiesz, będzie tam stała taka forszmitowska. A ty teraz coś poopowiadaj.
Ej, nie wiem. Stachu,
A może powiedz ciebie aktywności nie było.
To chyba. Stacha się zapyta.
Hmm. To spytaj się.
Nie było aktywności, bo nie było czasu. No i pozdro sześćset.
Tak.
Yy, witam w kraju i idę po babkę.
Które dwa lata to czasy.
No jo.
Ty, ja to ten.
Ja jest.
A to nie Rysiek przy, przez przypadek mówił?
I...
Bo to nie pasuje trochę do Stacha, że to by Stacha mówił. Chyba że on taki głos po, tej, po tym piwie dostał.
Nie wiem.
A, bo ty miałaś ten, taki... Kupiłaś mu tę otrutkę na mysz.
No, to nieźle tam się bawisz, ci powiem.
Specjal na siedemset.
O. A tam jak ci idzie w tym Mokrzynie?
Nawet to idzie.
Widziałem ostatnio, kurde.
Nie mówię.
Forsznity jeździli. Na, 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 na.
Takie tam.
Zetor, kurde. Ursusy.
O, i jeszcze jedno. Stachu, Stachu, chodź tu.
Czego?
Co? Ja nic nie chciałem.
No ale... Stachu, no pamiętasz, miałeś się zapytać tego Gringusia, jaki to automat.
Ale jo. Y, niech mi ktoś podeśle w tym linku najlepiej. Autotraktorka. Do Mokrzynka.
Dobrze.
Wolno. Jo.
Ja już skosiłem jedno pole, jadę na drugie. Zobaczymy, gdzie ja mam takie.
Jeżeli komuś się babka nie podoba, to wasz problem. No i nie pisać tu, że y, ściągamy od Bolka i czy tam Arga, bo ściągamy.
Każdy, każdy ma swoje pomysły.
No właśnie. Znaczy, no, od Arga to ściągniliśmy.
No tak, ale to wiesz.
Bo na początku była ja wiem.
No ale to po prostu dla zabawy, no.
No jo.
No nie wszyscy ściągają prawie.
No.
Różne pomysły. Tak, tak samo jak ten, jak taki jeden gościu, co wziął Boleksiowo V dwa i wszystko robi to, co Bolek, nie?
To ze mną. Leci. Gdzie spada z linka?
Dobra, a to nie wiem, czy... A nie, on chyba ostatni film usunął, nie wiem, ale ostatnio co wyzywał tak w komentarzu, to chyba ten gościu, o.
To ja z linkiem, dobra.
Jak?
Nie wiem, no pamiętasz co, co wyzywał, co te, że takie, że dzieci, coś tam, coś tam, nie?
Stachu to potrafi wyżywać. Dziecko to nie.
No i panie, ja tego Staśka to zabiję, patrz, sprzedałem mu bizona tego, nie?
I co?
I, i ten, i stoi tak jak, jak mu odstawiłem na te, jak sprzedawałem. Teraz zobacz, jeżdżę no, New Hollandem, nawet nie żałuję, że go kupiłem, a już koszę, prawie wszystkie pola skosiłem, a ten nawet jednego nie ruszył.
U.
To za pijok.
<laughs>
Zaraz wszystko uschnie, nie powiem w co.
Wszystko pójdzie na piwo.
Jeszcze ostatnio pokatowałem trochę bizona, żeby silnik mu się zatarł, kurde, będzie wymieniał. Piwa nie będzie dostawał. Ja no,
A to wszystko za moje pieniądze.
no właśnie. No to jest problem.
No jo.
Coś mi ten rzepak nie sypie jak ostatnio.
No.
Właśnie.
Zapraszam zaraz na Mokrzynę do mister Maniek dziesięć.
No.
No. Na D V D nagrywamy sześćdziesiąt F P S-ów, kurde, karta graficzna najlepsza na świecie.
Dobrze, że nie mogę. Karta gra graficzna od Mazdy sześćset.
<laughs> No jest sześć. U Daduma, ta? Wyjąłeś.
No jo.
Jak gaz za zakładałeś u niego.
No.
No. To ci powiem, że mojego Henia tutaj za te zaproszę do moje, do, jako pracownik. Pójdę sobie po Fenda albo po jakiegoś innego, bo mi przyczepa potrzebna. A wezmę sobie Fenda, pokażę.
Ten komp ci się poli.
O Jezus Maria. Jezus, jakżem wjechał. Ty, już mam dwanaście minut, dobra. Nie no, powinno być jeszcze więcej, bo ja zapomniałem, że to krótko. Dobra, jedzie. Tak wygląda w środku ten pędzik. Pędzik, kurde. No. No to na, dobra, na, na drifcie wjadę.
Czego? O.
Tu fajna animacja, uwaga.
No, ja muszę przygotować smokszynu.
Mhm, to ty teraz będziesz pod muzykę robił, tak?
To ma? No jo. A nie wiem, w sobotę to się nagra pod...
Ja właśnie nie wiem, ja właśnie nie wiem, czy tego Let's, Let'sa będę tylko dzisiaj chyba jeszcze robił, a tak to później, no jak nie będzie już...
A kiedy go proszę?
Co?
Kiedy go to dasz?
A nie wiem, chyba jeszcze dzisiaj spróbuję. Jak mi się uda.
No to go.
Bo wiesz, ja tam jeszcze jak były wakacje, to miałem czas, a teraz już nie mam tak za dużo.
Bardziej to proszę, że na Tak.
O Jezus Maria.
Kiedy zobaczysz, co będzie w liceum.
O. Jeszcze gorzej. Uhu.
No jo.
Ale powiem ci, że dopiero drugie, znaczy już drugie pole koszę, a mam dopiero pierwszą przyczepę rzepaku, więc co się dziwić z jednej strony, bo rzepak to zawsze, ale powinna już być chociaż przyczepa z tamtego.
Mm.
Bo duże pole.
No powinno, powinno.
Ale no, może, może dlatego, że ten sika codziennie ten Stasiek pod sklep. Ten rzepak w końcu taki do dupy się robi. Kurde.
Czemu?
Wiesz, no bo piwo leje.
<laughs>
O, żebym tym New Hollandem zawalił.
Jak go nie stać na paliwo, to co?
Tak. Stać go na paliwo.
I co zrobisz? Nic nie zrobisz.
Ty. Spytaj go się ten, kiedy, kiedy ruszy żniwa, bo jak nie, to, to wiesz, ja mogę do niego podjechać kiedy i wsiąść za niego.
Co? Ej, prawdopodobnie nigdy, bo już sprzedał bizona.
Tak. Sprzeda?
No, za dwa i pół.
Jak?
Na piwo.
Jeszcze...
A już, ale pieniędzy już nie ma, bo przed wziął.
A jeszcze ostatnio mu sprzedałem wczoraj.
Nie, już zdążył przeprać to. Widzisz chłopak.
Nie no dobra, jak nie chce, to nie. Ja, ja mogę nawet kupić od niego i sprzedać wiesz gdzie? Kurde temu koledze, co w P G R ma tam sprzedaje różne za więcej niż ja.
Okej. O.
Albo tobie sprzedam, będziesz miała czym jeździć, tylko header urwiesz.
Nie, bo ja, ja rowera mam.
Ale wyścigówkę z tego zrobię, wiesz. Potniemy silnik, tylko zostawię.
A.
Będzie wrrr.
Zamiast skrzyni biegów przekładnie to będzie tyle samo jechało, ile to ma obrotów.
No, ty, ten. Jedziesz pod sklepem, taki kurde się dziwią, dlaczego silnik od Bizona pewnie taki wrrr, taki ryk, nie?
O.
Wydech sportowy.
Czarny za nim.
<laughs> Kurde. Sieczkarnię założymy.
Tak.
Rurę się założy, kurde. Header, wszystko będziesz...
No nie, strzelaj, dzik.
Tak. Szybciej skosisz niż kurde. Albo silnik od ścigacza i header i w ogóle.
No właśnie.
O, to by było fajne. Takiej Hondy, kurde.
Mądry wybór. Polecam, elo, chodź.
Nie no, ale prawie już...
A kiedy koniec odcinka?
Nie wiem, zaraz zakończę i tak, bo wiesz, chyba że masz czas jeszcze. I tak możemy kiedyś u ciebie.
Nie, nie mam.
Szkoda, że u ciebie dzisiaj żadnego leca nie zrobimy. Ale...
No nie mam, tak.
A ten powrót do, przeszło- do przeszłości jeszcze będziesz robił?
No?
No to dobrze. Bo nie, nie oglądałem ostatnio do końca, bo nie miałem czasu. To sobie jeszcze dzisiaj poglądam może. Nikt nie będzie miał.
No no.
Będzie mi się montował film.
A kiedy go oglądasz?
A teraz która jest? Jeśli widzisz.
Eee, dziewiętnasta.
A to...
Eee, dziesięć, dwudziesta.
No to może zaraz to szybko tak jeszcze w, w, w ten skonwertuję na mniej, mniejszą wagę i szybciej się doda.
No ja.
No. Chyba nie straci do jakości żadnej w ogóle.
Ale.
Bo ostatnio pamiętam taki jeden odcinek, co tak konwertowałem i ten, co mi ten dźwięk się taki zrobił do dupy.
Eee.
No widzisz, nie?
No.
<laughs>
A co ja robię?
Hu, hu. Kurwa.
Ty, puszczę jeszcze film.
Co to się dzieje?
Pracownika, se zrobię screena, znaczy zrobię, wiesz, fajne zdjęcie na...
No to zrób ładne zdjęcie, wyłącz wodę i daj mi to, to zmontuję.
Hmm. O ci kur...
Ładne robię miniaturki.
Zrobisz mi?
Lubię.
Aha, to dobrze.
No jo.
Tu, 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 tu. Dobra. Pole skosiłem. Znaczy dwa pola skosiłem.
Ładne.
Jak żeś krzyknął.
I co? Nie wolno?
Mikro chyba... Mikrofon.
Stachowi wszystko wolno.
Mikro, mikro, nie, mikrofon w mikrofalówce nie wytrzymuje.
<laughs> A ja wiem, psa przejechał.
Tak?
Rowerem.
Mhm.
I to miejsce.
To se złożę już. Dobra. Pojadę, tylko odstawię to, a Fenda już sobie później odstawimy. No, no to. Yy, już mamy z dwadzieścia minut, ale no, film mam. No, powiedz ty, co będzie. Co mają dać, co mają zrobić.
Masz dwadzieścia?
Tak.
Już.
No, też się dziwię. Jeszcze ostatnio miałem dwanaście, jak patrzyłem.
Mm. Ale tam dużo lajków ma.
A, tak sobie jest. No właśnie, jak, jak robię z tobą filmy, to jeszcze pamiętam, że w jedną noc, bo wstawiłem to na wieczór, to miałem już z dwanaście, trzynaście lajków, to i tak dużo, nie?
No to ja pamiętam.
Bo jak mam...
A co będzie jak mnie nie będzie?
Mhm.
Nic nie będzie.
No dobra, no to mów, co to mia, co, co mam dać, co zrobić i kiedy lec.
Dupy.
No.
No, więc podziękować. Przełączę się tylko na Mańka.
No, dobra.
Dzień dobry. Siemka. To ja, Muni.
To jest Maniuś.
Spod sklepu. Tatka, nie Maniek. Fuck. Synek. Ma tatę. Kiedy koniec odcinka?
No i już mogę kończyć, jak chcesz.
Dobra, no to dzięki za oglądanie.
No jo.
Może w następny, nie wiem kiedy wstawię jeszcze jeden odcinek, bo nie mam czasu.
Pewnie nigdy.
No właśnie. No.
A wiesz, że teraz jeszcze masz w lesie?
Co?
Teraz to masz w lesie, jakbyś chciał iść.
Mhm. No, no to na pewno następny już odcinek będzie koszenie jeszcze jednego pola, a już później będzie orka, obornik i tak przez parę odcinków,
To dokładnie gadam.
Ło.
a później po nich będzie kukurydza. Dzięki, cześć.
Ło, będę czekał.
I jeszcze raz przypominam, wbij do, do opisu. Już.
No jakiego jest jakiś skurwysynu, no. Nie, chyba takie szumy, no, że... Strachu mnie zawaliła pierwsza dupę. No. Dobrze?
Tak.
Będziecie.
No to dawaj.
Ale chyba tamta babka była lepsza, nie?
No, no, no.
Taka fajna. Kurwa. Nie no, chyba nie.
Nie wiem.